Witam wszystkich serdecznie. Tutaj zrobiliśmy nasz własny generatorek. W sumie ja go sam wczoraj wieczorem jeszcze robiłem. Taki troszeczkę chaotyczna robota, ale chcemy sprawdzić wybuchowość tego gazu. Tu jest oto kolega, już z patyczkiem czeka. Za chwilę tu podłączę kable. No kable troszeczkę za słabe dałem, bo się grzeją troszeczkę. Więc możliwe, że będziemy przerywać e, robienie gazu H H O. O, proszę zobaczyć, tu podłączę. Jak widać, auto już ma zainstalowane L E D y, że dla oszczędności paliwa. Jeżeli testy wszystkie wyjdą pozytywnie względem H H O, to mam zamiar to założyć do tego diesla. Proszę zobaczyć, jak ładnie się tworzy H H O. Bardzo ładnie, prawda? I to domowym sposobem sam to cięłem, robiłem otwory, kombinowałem. Tutaj już napełniałem buteleczkę. Niemalże pełna była. Tam powolutku schodzi. No w sumie to nie tak powolutku. No, ale zawsze coś.
Bo nam wężyk butelkę zakrywa. No, za duży, za mały, za duży wężyk do małej butelki.
Może i dlatego, ale to nic. Ciśnienie w tym powinno i tak wyprzeć bez problemu.
No.
No, no w butelce, no prawie całą, prawie całą robiliśmy. Poczekamy, a później będzie kabum. Oczywiście nie polecam tego robić w domu,
Ja też nie.
bo to iście wybuchowa mieszanka. Kilka bąbelek wcześniej, o, w tym wiaderku robiłem. To mnie ogłuszyło. Na kilka dobrych sekund i trochę ciemno mi się w oczach zrobiło. Tak to wywaliło ostro. No, bardzo ładnie tutaj się robi, widzę. Już.
Jestem sekundantem, kurwa, w tej bitwie.
Mamy minutę pięćdziesiąt pięć od zaczynania nagrania.
Patrz, patrz ile wody jest. Tylko.
No mało, mało, dobrze, dobrze.
No i zapierdziela jak głupia.
Ja się boję, że to by się coś stanie przy tym, jak jest tyle tego gazu w środku.
Ja jestem hardkorowy, jak koksu, nie ma lipy.
Oczywiście YouTube będzie. No.
Najgorsze jest to, że się zaczyna być lekkie.
No to przytrzymuj właśnie, przytrzymuj.
Zaraz, zaraz, bo ja muszę...
Czy, czy od razu, czy czekamy do pełna? Czekamy, nie?
Mamy! Większe kabumy.
No zaczynam się bać ciebie, kolego.
Kabum.
<laughs>
Kabum jak rifa.
I widziałem takie coś fajnego, że gościu zrobił poprzez, no nie do końca to, jak tutaj mam silnik, po prostu miał silnik spalinowy, który wytwarzał prąd i był układ samowystarczalny, to znaczy tylko wodę trzeba było mu dostarczyć. I jeszcze podłączył czterystuwatową żarówkę halogenową i to wszystko działało, jeździł sobie. Z tego co widziałem, to wyjechał na podwórko z tym i tam były rejestracje niemieckie, więc prawdopodobnie w Niemczech to było robione.
I ja mam taki fajny pomysł, zrobić coś takiego samego, tyle, że nie podłączać żarówki, tylko większą przetwornicę, większy, większą celę zrobić.
Tak, to jest prawie pełne już.
To dobrze.
No dobrze, dobrze, a jak mi się coś stanie?
No to trudno, robisz to na własną odpowiedzialność, facet.
Ja to robię dla nauki!
O, już jest pełne, bo bąbelkuje, dobra. E, I ten, podłączyć silnik, do tego jakiś e, falownik, do tego jakiś falownik i w tym momencie byśmy jeździli całkowicie na wodę, poprzez, dzięki silnikowi elektrycznemu.
Przytrzymaj to. Ziom. Ty! Nie zanudzaj oglądaczy, zaraz zobaczę coś lepszego.
No zaraz zobaczą kabum, ale ja zakryję uszy, bo wcześniejsze kabum było, no, dosyć straszne.
Wojtas.
Ja to już odłączę. Postaram się bynajmniej. Nie wiem, czy mi się to uda. O, udało się, dobra.
W górę czy w bok?
Eee, w bok, bo ja się boję, że w górę gdzieś tam poleci, wiesz? Bo to może być ostre kabum. Dobra, ustawiam buteleczkę. Tak dosyć szybko. I, i uciekam stąd. I zakrywamy uszy szybko. O.
Dla mnie to! Ku chwale ojczyzny!
No oczywiście. <laughs> Matą. O kurwa! <laughs> Ja pierdolę! <laughs> Co z tej butelki zostało? Przepraszam, ale nie mogę się powstrzymać przed przeklinaniem. Cała jest?
Cała jest.
Ale to wywaliło.
Ale widziałeś, jak poleciała?
Widziałem.
Kolejny eksperyment w górę leci.
<laughs> No, ale to dobra, już koniec nagrywania, to pójdzie na YouTube.
Leci w górę.
Drugie też wystawimy. No, no to miłego, cześć.